Cześć, przychodzę dzisiaj do Was ze Stephenem Kingiem, moją pierwszą lekturą od niego. Postanowiłem sobie wybrać Lśnienie, ponieważ wydaje mi się, że po pierwsze jest to chyba jedna z jego najbardziej znanych horrorów, ale o tym będę mówić później. Plus, no kojarzyłem, tak? Chyba najbardziej znanym filmem, bo ja jednak Kinga, moja przygoda w ogóle z poznaniem Kinga zaczęła się od filmów, chyba zresztą jak większości z Was. Przygoda z nim zaczęła się ode mnie, czy u mnie od Zielonej Mili. Ale Lśnienie znałem trochę gorzej, ale też znałem, więc stąd taki, a nie inny wybór. Ja w ogóle się dowiedziałem, że Lśnienie ma kontynuację. Będę musiał się tą kontynuacją w najbliższej przyszłości zainteresować. Natomiast Lśnienie, Stephen King, powiem Wam tak, ja jakby gdy zaczyna się tak wielkiego autora, jakim jest Stephen King, bo bez dwóch zdań mamy do czynienia z jednym z najbardziej znanych autorów, najbardziej, myślę, że lubianych to nie do końca jest dobre słowo, bo ja się osobiście spotkałem z opiniami, że dużo ludzi Stephena Kinga lubi, ale jednocześnie, że nie każdemu ten styl pisania, oczywiście wydaje mi się, że to zależy w dużej mierze od książki i od tego, co tam w tej książce jest, ale że no jednak niektórym ten styl pisania Stephena Kinga nie do końca odpowiadał. Więc ja od razu tutaj mówię, że jakby no miałem jakieś tam, nie tyle, że byłem uprzedzony, ale miałem jakieś tam swoje teorie i absolutnie nie mogę zgodzić się z tym, że mi styl Stephena Kinga nie odpowiada. Mi się wydaje, że Stephen King pisze naprawdę bardzo fascynująco. Ma lekkie pióro, jak to się zwykło tak mówić. Więc no pod tym kątem zdecydowanie jest to duża zaleta. Jeśli chodzi o fabułę Lśnienia, fabuła Lśnienia jest stosunkowo prosta, jeżeli nie jest Wam znana z filmów, to ja ją pokrótce tylko przybliżę. Jack Torrance dostaje pracę jako dozorca w hotelu gdzieś tam w Stanach, który nazywa się Panorama. No i w tym hotelu generalnie wcześniej działy się różne inne dziwne rzeczy, między innymi były dozorca popełnił samobójstwo wcześniej, zabiwszy swoje córki i swoją żonę. Chyba w tej kolejności to było. W każdym razie generalnie hotel jest mocno, mocno przeżarty różnymi innymi dziwnymi wydarzeniami. No ale jako że Jack nie ma za bardzo wyjścia, no to tą pracę bierze i zaczyna tam mieszkać ze swoim 5-letnim synkiem oraz żoną Wendy. Syn nazywa się Danny. No i jak możecie się domyślać, Główny bajer polega przede wszystkim właśnie na tym, co się dzieje w trakcie ich pobytu w tym hotelu, ale wydaje mi się, że tutaj nawet nie tyle, ja przynajmniej z punktu widzenia jakby filmu, bo ja mimo wszystko, wiecie, Wendy tutaj jest blondynką w filmie, jest czarna i dla mnie była czarna, kiedy ja sobie czytałem to i wyobrażałem jednocześnie. Natomiast trzeba przyznać, że film bardzo dużo jakby wywarł wpływ na odbiór tej książki u mnie i film mi się troszkę inaczej kojarzył, a inaczej teraz odbieram tą książkę. Mimo tego, że no była pewna zbieżność między filmem a książką. Chyba głównie z tego wynika to, że ja książkę odbieram po prostu inaczej. Bo jest inna, różni się dosyć sporo, zresztą nawet tutaj można przeczytać w środku, że Kingowi nie spodobała się adaptacja filmowa ta z 80 roku. I tam nagrał nawet chyba coś w stylu serialu, znaczy nagrał. Pomagał w nagrywaniu czegoś w stylu serialu, jeśli chodzi o Lśnienie. W każdym razie wydaje mi się, że wiecie, książkę warto przeczytać głównie ze względu na portret psychologiczny, przede wszystkim Danego, który jest tutaj najważniejszą postacią, jako chłopiec, który ma wizję i w jakiś sposób czyta ludzi w doskonały sposób. W sensie wie, o czym myślą, wie, co się może wydarzyć itp. Itd. Oczywiście nie zawsze, ale no jest tam pewna zgodność odnośnie tego. Oraz portret psychologiczny głównego bohatera. Głównym bohaterem jest Jack, ale tak jak powiedziałem, ze względu na swoje umiejętności itp. Itd. Dany również trzeba go zaliczyć do kluczowych zdecydowanie top 2 najlepszych i najbardziej znaczących bohaterów tej książki. Jack Torrance, którego portret psychologiczny, ale również w ogóle historia całej tej trójki, całej tej rodziny jest naprawdę bardzo fajna i powiem Wam, że jest ona opisana w tej książce chyba najlepiej ze wszystkiego. Mamy tutaj dużo fajnych opisów, choćby właśnie to lśnienie Danego. Mamy tutaj świetnie opisaną właśnie relację rodzinną, uzależnienie od alkoholu Jacka i wiecie, całą tą otoczkę dookoła hotelu, chociaż te wszystkie wizje Danego, jeśli chodzi o ten hotel, no to jakoś bardzo mi do gustu nie podeszły, ale niezbyt to jest istotne, nie odbiło się to jakoś bardzo na odbiorze tej książki przeze mnie. W każdym razie, tak jak powiedziałem, relacje między trójką tych głównych bohaterów opisane są tutaj naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o sam ten taki punkt kulminacyjny, powiedzmy, który jakby tworzy z Lśnienia horror, chociaż tak jak wspomniałem na samym początku i teraz do tego wrócę, dla mnie Lśnienie nie do końca jest horrorem. Odłożę już tą książkę, wystarczy. Każdy widział okładkę. Dla mnie Lśnienie nie do końca jest horrorem. Może ja mam złe podejście do nazywania rzeczy horrorami, ponieważ dla mnie horror mimo wszystko jest to książka, która no, powoduje, że się jakaś boimy. Wiadomo, że tych rodzajów horrorów jest dużo, ale dla mnie absolutnie Lśnienie nie należy do książek takich stricte tego, żebym ja się bał, czy czuł jakiśkolwiek niepokój. Okej, może jakiś niepokój jest, pewna taka tajemnica, Taki jasny mrok można powiedzieć, bo też nie do końca mrok taki, wiecie, straszny, mroczny, ciężki, taki przytłaczający czytelnika, bo absolutnie w tej książce takiego przytłaczającego klimatu ja przynajmniej nie wyczułem. Nie wiem, czy to ze mną coś jest nie tak, czy może to kwestia właśnie tego, że ja jednak najpierw oglądałem film i to więcej niż raz. W każdym razie nie ma to większego znaczenia, bo znaczy inna kwestia oczywiście, że Stephen King, on nie pisze horrorów, takich stricte horrorów, takich jakbyśmy sobie, nie wiem, oglądali, no nie wiem, jakieś tam Obecność, czy coś w tym stylu, prawda? A to nie jest tego typu horror, to jest straszne, ale nie w znaczeniu horroru. No nie wiem, jak inaczej wam to opisać. Wiecie, o co mi chodzi, bo mówię, King nie pisze takich stricte horrorów, tylko on pisze takie bardziej horrory troszkę ze świata, wiecie, odrealnionego, ale jednocześnie w naszym świecie, bez jakichś tam faktycznych, strasznych postaci często, tylko z jakimiś magicznymi zdolnościami pewnych osób, takim jak Dany, takie samo jest w Zielonej Mili, którą też chcę przeczytać niedługo, więc dookoła tego oscyluje tak naprawdę Stephen King, przynajmniej na podstawie tych książek, które mi są znane. Ja wiem, że cała twórczość Stephena Kinga jest ogromna, więc no nie będę się rozpowiadać jakoś bardzo szczegółowo na ten temat. W każdym razie Lśnienie zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Sorki, że ja tak dzisiaj zapierdalam, ale kończy mi się miejsce i nie mogę nagrać filmiku dłuższego niż 9 minut z hakiem, więc przykro mi, ale mam nadzieję, że jakoś to mi wybaczycie, że tak lecę z tematem. No ale dobrze, przynajmniej będzie zwięźle i na temat. W każdym razie Lśnienie jest napisane bardzo dobrze, tworzy bardzo dobry klimat i tak jak powiedziałem, chyba największą zaletą dla mnie są portrety psychologiczne tych postaci. Wiecie, to jest dosyć, dosyć specyficzna lektura. Nie ma tutaj za bardzo czasu na rozkminianie wielu rzeczy, ale z drugiej strony też no, nie jest tak, że ta fabuła jakoś bardzo nam zapieprza i ciężko się z tym połapać i tak dalej, i tak dalej. Ja raczej spotkałem się z tym, że mi się to czytało bardzo lekko. Naprawdę, w sensie czasami było tak, że wiecie, nadążałem za fabułą w 100%, potem się gubiłem, znaczy gubiłem, w sensie jak czytałem, to wiecie, tak nie do końca jakby moja uwaga była skupiona w 100% na czytaniu, wiecie o co chodzi. Potem nagle do tego wracałem i się okazało, że wszystko jest okej. No nie? I więc dla mnie, może to zabrzmi dziwnie, ale dla mnie to była dosyć taka luźna i przyjemna lektura, jeśli chodzi o Lśnienie. Mam nadzieję, że Uda mi się wrócić do Kinga niebawem. Raczej nie wezmę się za kontynuację, bo jej nie mam po prostu, a wezmę się raczej za Zieloną Milę. Tak mi się wydaje. W każdym razie, jeżeli czytelniku jakimś cudem, nie jestem odrealniony, tylko jesteś odrealniony razem ze mną i nie czytałeś jeszcze Stephena Kinga, wydaje mi się, że Lśnienie jest, nie chcę tu chodzić za specjalistę w tym guście, ale wydaje mi się, że jest dobrym początkiem na przygodę z tym autorem. No i tyle, słuchajcie, no, pozwólmy kamerze skończyć za mnie.